Nazywam się Cordelia Winiecka i nigdy nie spodziewałam się, że umrę w wieku 32 lat. Jako pielęgniarka zajmująca się urazami w Seattle widziałam śmierć niezliczoną ilość razy, ale doświadczyć jej na własnej skórze zmieniło wszystko, co sądziłam o życiu śmierci i tym, co jest potem. Zawsze uważałam się za osobę racjonalną, kogoś, kto wierzy w naukę i namacalne fakty. Przed swoim doświadczeniem uznałabym przeżycia bliskie śmierci za halucynacje wywołane przez umierający mózg. Ale to, co mi się przydarzyło, było bardziej realne niż cokolwiek innego, czego kiedykolwiek doświadczyłam i na zawsze zmieniło moje postrzeganie samego istnienia. To był pozornie zwyczajny wtorkowy poranek w Harbor View Medical Center. Oddział ratunkowy był niezwykle cichy, jeden z tych rzadkich momentów, które zawsze zdają się być ciszą przed burzą. Byłam na dyżurze od 6:00 rano, a około 10:30 sprawdzałam pacjenta w wieku nastoletnim z złamaną ręką. Monitory biły w swoim zwykłym miarowym rytmie, a światło słoneczne wpadało przez okna, tworząc wzory na podłodze szpitala. Wszystko wydawało się normalne, rutynowe, bezpieczne. A wtedy to się stało. Nagle poczułam, jak moja klatka piersiowa jest miażdżona w imadle. Ból był czymś, czego nigdy wcześniej nie doświadczyłam, ostry, przytłaczający i całkowity. Pamiętam, jak próbowałam złapać się ściany, żeby się ustabilizować, ale moja ręka nie dotknęła powierzchni. Ostatnią rzeczą, którą usłyszałam, był krzyk mojego pacjenta wołającego o pomoc, gdy upadłam na podłogę. Wszystko zbladło w czerni. Później dowiedziałam się, że doznałam ogromnej zatorowości płucnej, skrzepu krwi, który przemieścił się do moich płuc. Lekarze powiedzieli, że było to efektem niezdiagnozowanego zaburzenia krzepnięcia, które miałam od urodzenia, ale nigdy nie wiedziałam o jego istnieniu. Byłam klinicznie martwa przez prawie 5 minut, ale to właśnie te 5 minut przyniosło wieczne doświadczenie, które na zawsze zmieni moje spojrzenie na życie, śmierć i to, co jest za nią. Pierwszą rzeczą, którą pamiętam po ciemności, było dziwne uczucie unoszenia się. Znalazłam się patrząc z góry na swoje ciało leżące na podłodze szpitala. Scena pod mną była chaotyczna. Moi koledzy, ludzie, z którymi pracowałam przez lata, desperacko próbowali ratować mi życie. Doktor Martinez, nasz szef medycyny ratunkowej, wykonywał masaż serca. Jego zwykle spokojna twarz była napięta od skupienia. Sara, moja najlepsza przyjaciółka i współpracownica od czasów szkoły pielęgniarskiej, przygotowywała defibrylator. Jej ręce były pewne, ale twarz przesiąknięta łzami. Chciałem im powiedzieć, że wszystko jest w porządku, że miażdżący ból zniknął, że czułem niewytłumaczalny spokój zalewający mnie. Jednak nie mogłem się z nimi porozumieć. Patrzyłem, jak pracują nad moim bezwładnym ciałem, wykrzykując terminy medyczne, które sam używałem niezliczoną ilość razy. Bądź fib klarowny, podaj jedno epi.
To było surrealistyczne, patrzeć na własną resuscytację jak na dramat medyczny w telewizji, z tą różnicą, że byłem jednocześnie widzem i pacjentem. To, co najbardziej mnie uderzyło w tych chwilach, to całkowity brak strachu. Mimo że widziałem swoje bezwładne ciało poniżej, czułem się całkowicie spokojny. Było to tak, jakby wszystkie niepewności, stres i troski, które towarzyszyły mi przez całe życie, po prostu wyparowały. Byłem wypełniony głębokim poczuciem słuszności bycia dokładnie tam, gdzie powinienem być. A potem wszystko się zmieniło. Zaczynając od sali szpitalnej, poczułem, jak jestem pociągany przez coś, co wydawało się tunelem światła. Ruch był niesamowicie szybki, szybszy niż cokolwiek, co kiedykolwiek doświadczyłem, a jednak czułem się całkowicie naturalnie. Światło stawało się coraz jaśniejsze, ale nie raziło moich oczu. Przeciwnie, czułem, że jest ciepłe i gościnne, jak powrót do domu po długiej podróży. Przemieszczając się przez ten tunel światła, zacząłem dostrzegać coś niezwykłego. Moja świadomość się rozszerzała. Myśli stawały się jaśniejsze, głębsze. Nagle mogłem rozumieć rzeczy, które do tej pory mnie zaskakiwały. To było tak, jakbym wcześniej widział wszystko przez zaparowane okno, a teraz to okno zostało starannie wyczyszczone. Gdy wyszedłem z tunelu, znalazłem się w krainie, która wymyka się ziemskiemu opisowi. Kolory były nieporównywalne z tym, co kiedykolwiek widziałem. Kolory, które nie istnieją w naszym fizycznym świecie. Powietrze wydawało się pełne muzyki harmonii tak pięknej, że przyniosła mi łzy do oczu. Ale to nie były fizyczne łzy. Uświadomiłem sobie, że nie miałem już ciała fizycznego. Istniałem jako czysta świadomość, czysta percepcja. Wtedy go zobaczyłem. Jezus stanął przede mną, ale nie tak, jak zazwyczaj jest przedstawiany w sztuce religijnej. Jego obecność była zarazem przytłaczająca i intymnie znana. Promieniował miłością tak czystą i potężną, że upadłem na kolana. Przynajmniej takie miałem wrażenie, chociaż nie miałem fizycznej formy. Jego światło było jaśniejsze niż tunel, w którym byłem, a mimo to mogłem patrzeć na niego bez żadnego dyskomfortu. Jego oczy zawierały całą mądrość wszechświata, ale też nieskończone współczucie, które sprawiało, że czułem się całkowicie zrozumiany i bezwarunkowo kochany. Cordelio, powiedział, pomagając mi wstać, jest coś, co musisz zobaczyć. Jego głos nie miał fizycznej formy, przypominał raczej czystą myśl przesyłaną bezpośrednio do mojej świadomości. Gestem ręki przestrzeń wokół nas zmieniła się, a ja byłem świadkiem tego, co mogę opisać tylko jako najbardziej szokującą prawdę o tym, co dzieje się z duszami po śmierci. Kraina, w której się znajdowaliśmy, jak wyjaśnił Jezus, była trzecim niebem, ogromna poza wszelkie ludzkie pojmowanie, nie podlegała fizycznym prawom ani wymiarom, które znamy. Zamiast tego zdawała się istnieć w wielu wymiarach jednocześnie, z różnymi obszarami czy stanami istnienia, nakładającymi się i przeplatającymi.
To nie jest ostateczne niebo, wyjaśnił Jezus, lecz przejściowa kraina, do której dusze trafiają bezpośrednio po śmierci. Pomyśl o niej jak o boskiej stacji pośredniej, miejscu uzdrowienia, nauki i przygotowania na to, co nastąpi dalej. Kraina była podzielona na różne sekcje, z których każda miała wspierać dusze w niej obecne. Jezus zaczął mi pokazywać każdą z tych stref, tłumacząc ich znaczenie oraz stan dusz tam przebywających. To, co zobaczyłem, podważyło wszystko, co dotąd wiedziałem o śmierci i życiu po niej. W pierwszej sekcji, którą Jezus nazwał ogrodami pokoju, widziałem dusze cieszące się czymś, co wyglądało jak złote światło. Wydawało się, że znajdują się w głębokim odpoczynku i poczuciu spełnienia. Wiele z nich medytowało albo modliło się, podczas gdy inne trwały w cichej kontemplacji otaczającego ich piękna. Sam krajobraz był pełen żywych kolorów i wzorów, które zmieniały kształt w odpowiedzi na myśli i emocje dusz. To były dusze, które prowadziły życie pełne miłości i służby. Jezus wyjaśnił, że odpoczywają tu, rozwijając swoje zrozumienie i spokój, czekając na ostateczne zmartwychwstanie. Ich życie na ziemi odznaczało się dobrocią, współczuciem i prawdziwym pragnieniem niesienia pomocy innym. Teraz doświadczają pierwszych owoców swoich dobrych uczynków. Zauważyłem, że dusze te promieniowały własnym wewnętrznym światłem, choć niektóre świeciły jaśniej niż inne. Jasność, którą widzicie, powiedział Jezus, odpowiadając na moje niewypowiedziane pytanie, odzwierciedla stopień, w jakim pozwoliliście boskiej miłości działać przez was podczas waszego ziemskiego życia. Nawet teraz stają się coraz jaśniejsi, pogłębiając swoje zrozumienie i więź z boską miłością. To, co naprawdę mnie zszokowało, to druga część, którą Jezus nazwał salą nauki. Tutaj dusze aktywnie uczestniczyły w tym, co nazywał boskim uczeniem się. Przestrzeń była wypełniona czymś w rodzaju amfiteatrów światła, gdzie nowo przybyłe dusze współpracowały z bardziej zaawansowanymi istotami, nauczycielami o ogromnej mądrości i współczuciu. Obserwowałem, jak dusze brały udział w przeglądach życia nie jako w sądzie, lecz jako w głębokim doświadczeniu edukacyjnym. Mogły zobaczyć każde swoje działanie z okresu ziemskiego życia nie tylko z własnej perspektywy, ale również z punktu widzenia wszystkich, na których ich czyny miały wpływ. Każde miłe słowo, każdy bezinteresowny gest, każda chwila miłości wysyłały fale światła przez cały kosmos. Z drugiej strony każde ostre słowo, każdy egoistyczny czyn, każda chwila okrucieństwa tworzyły fale ciemności. To nie jest kwestia kary, podkreślił Jezus, zauważając moje zaniepokojenie duszami przeżywającymi swoje błędy. Chodzi o zrozumienie i rozwój. Każda dusza musi zobaczyć i pojąć prawdziwy wpływ swoich wyborów, aby mogła się rozwijać i iść dalej.
W jednym szczególnie poruszającym momencie obserwowałem duszę w trakcie przeglądu chwili, gdy okazała dobroć obcemu, dając trochę pieniędzy bezdomnemu. Podczas przeglądu mogła zobaczyć, jak ten jeden gest nie tylko pomógł odbiorcy kupić jedzenie tego dnia, ale także przywrócił mu wiarę w ludzi. Ta odnowiona wiara skłoniła go do poszukiwania pomocy, co ostatecznie odmieniło jego życie i zapoczątkowało jego własną chęć niesienia pomocy innym. Skutki tego jednego dobrego czynu dotknęły setek istnień na przestrzeni czasu. Z drugiej strony widziałem dusze uczące się na swoich błędach. Jedna dusza przeglądała moment gniewu, gdy mówiła okrutnie do swojego dziecka. Doświadczyła nie tylko natychmiastowego bólu dziecka, ale także zobaczyła, jak ta chwila pozostawiła ranę, która wpłynęła na relacje i poczucie własnej wartości dziecka przez całe życie. Mimo wszystko, nawet ten trudny przegląd odbywał się w atmosferze miłości i zrozumienia. Nauczyciele pomagali duszy zrozumieć źródło jej gniewu i w jaki sposób uzdrowić siebie, a stąd także pomagać leczyć tych, których zraniła z tego właśnie wymiaru. W innej części tej krainy zobaczyłem coś, co wzbudziło we mnie łzy, chociaż nie były to fizyczne łzy. Dusze współpracowały, aby pomóc tym, którzy wciąż są na ziemi. To są to, co ludzie często nazywają aniołami stróżami. Jezus wyjaśnił, że wiele z nich to dusze, które zdecydowały się pozostać w tej krainie, aby prowadzić i chronić tych, którzy wciąż żyją. Rozpoznałem moją babcię wśród nich, wyglądającą dokładnie tak, jak w najlepszych latach swojego życia, pełną witalności, życia i miłości. Uśmiechnęła się do mnie, a nagle ogarnęło mnie zrozumienie, jak pomagała prowadzić naszą rodzinę od momentu swojej śmierci. Pokazała mi niezliczone chwile, w których była obecna, wysyłając miłość, wskazówki i ochronę. Widziałem, jak pocieszała moją matkę podczas jej walki z rakiem, stała obok mojego brata w dniu jego ślubu, a nawet pomagała prowadzić moje ręce w trudnych chwilach na izbie przyjęć. Każda modlitwa jest wysłuchana, powiedziała mi moja babcia. Jej myśli płynęły prosto do mojej świadomości. Każdy moment potrzeby jest znany. Nie zawsze możemy zapobiec trudnościom, ponieważ wyzwania są niezbędne do wzrostu. Jednak możemy wysyłać miłość, siłę i wsparcie. Czasami możemy nawet pomóc zapobiegać wypadkom lub prowadzić ludzi do podejmowania lepszych decyzji, choć zawsze musimy szanować wolną wolę. Najbardziej odkrywczą częścią było świadectwo tego, co Jezus nazywał izbami leczenia. To nie były fizyczne pomieszczenia, ale raczej stany istnienia, w których dusze, które nosiły głębokie rany z ziemskiego życia, traumę, uzależnienia, złość czy strach, były łagodnie uzdrawiane przez istoty czystego światła.
To jest to, co ludzkie religie często błędnie rozumieją. Jezus powiedział, żadna dusza nigdy nie jest poza odkupieniem. Nawet ci, którzy prowadzili najciemniejsze życie, mają zdolność do przemiany. Miłość jest najsilniejszą siłą w istnieniu, a boska miłość może uzdrowić nawet najgłębsze rany. Obserwowałem, jak dusze, które wyrządziły okropne rzeczy na ziemi, przechodziły głębokie uzdrowienie. To nie była kara, to była rehabilitacja przez czystą miłość. Te dusze stawały twarzą w twarz z prawdą swoich czynów, odczuwając pełny ciężar bólu, który spowodowały, ale zawsze wspierane przez boską miłość i zrozumienie. Proces był intensywny, ale zawsze prowadzony współczuciem. Leczenie miało różne formy dla różnych dusz. Niektóre musiały doświadczyć konsekwencji swoich działań, by w pełni zrozumieć wpływ swoich wyborów. Inni musieli na nowo połączyć się z boską miłością, którą odrzucili w swoim ziemskim życiu. Inni zaś potrzebowali uzdrowienia z własnych traum, zanim mogli rozpocząć pracę nad krzywdami, które wyrządzili innym. Jezus pokazał mi, jak dusze komunikują się ze sobą w tej rzeczywistości, nie przez słowa, ale przez czystą myśl i emocje. Byłem świadkiem pięknych spotkań pomiędzy członkami rodzin, którzy zostali rozdzieleni przez śmierć, ale te spotkania wykraczały poza ziemskie relacje. Dusze, które za życia były wrogami, godziły się rozumiejąc wyższy cel swoich ziemskich konfliktów. Każda interakcja opierała się na czystej prawdzie. Kłamstwa czy oszustwa nie miały tu miejsca. Czas nie istnieje tutaj tak, jak go znasz. Jezus wyjaśnił, że to, co może wydawać się wiekami uzdrawiania i wzrostu, może zdarzyć się w tym, co na ziemi mierzy się w chwilach. Każda dusza rozwija się dokładnie we własnym tempie. Następnie pokazał mi coś, co podważało wszystko, co myślałem o śmierci. W jednym miejscu bardziej zaawansowane dusze rzeczywiście pomagały w tworzeniu nowych rzeczywistości. Te dusze nauczyły się wystarczająco, by wspierać boski akt samego stworzenia, wyjaśniał Jezus. Z zachwytem obserwowałem, jak te istoty pracowały z czystą energią, pomagając tworzyć nowe światy, nowe formy życia, a nawet kierując ewolucją istniejących planet. Ziemia jest tylko jedną z wielu szkół w ogromnym wszechświecie nauki, powiedział Jezus. Istnieje niezliczona liczba światów i wymiarów, w których dusze mogą rosnąć i ewoluować. Fizyczny wszechświat, który znasz, to dopiero początek. Ale potem Jezus pokazał mi coś, co złamało mi serce. Obszar, w którym dusze wybrały pozostanie w ciemności. W przeciwieństwie do innych miejsc ta przestrzeń wydawała się zimna i odizolowana.
Te dusze, jak wyjaśnił Jezus, jeszcze nie zdecydowały się zaakceptować miłości i uzdrowienia, ale obserwuj uważnie. Widziałem, jak istoty światła nieustannie obdarzają te dusze miłością, nigdy się nie poddając i nigdy nie potępiając. To jest prawdziwa boska miłość, powiedział Jezus. Nigdy nie zmusza, nigdy nie potępia, ale też nigdy się nie poddaje. Każda dusza bez względu na to, jak zagubiona, ostatecznie znajdzie drogę powrotną do miłości. To nie kwestia czy, lecz kiedy. Jezus ujawnił mi również coś kluczowego na temat obecnego stanu Ziemi. Ludzkość stoi na rozdrożu, powiedział. Wybory podejmowane teraz będą miały wpływ na przyszłość, ale pamiętaj, wolna wola jest absolutna. Przyszłość nie jest ustalona raz na zawsze. Pokazał mi różne potencjalne przyszłości, niektóre cudowne ponad wyobrażenie, inne głęboko niepokojące. Widziałem przyszłość, w której ludzkość nauczyła się żyć w harmonii ze sobą i z naturą, gdzie technologia była wykorzystywana dla dobra wszystkich, a miłość i mądrość kierowały wszystkimi decyzjami. Ale widziałem także potencjalne przyszłości, gdzie wybory ludzkości prowadziły do wielkiego cierpienia i zniszczenia. Powiedział, klucz tkwi w miłości, nie tylko abstrakcyjnej miłości, ale miłości w działaniu. Każdy akt życzliwości, każda chwila przebaczenia, każdy wybór pokoju zamiast konfliktu kształtuje nie tylko indywidualną duszę, ale i zbiorową przyszłość ludzkości. Jezus pokazał mi coś, co napełniło mnie podziwem, powiązaną sieć całego istnienia. Mogłem zobaczyć, jak każda dusza łączy się z każdą inną duszą, jak każdy czyn wpływa na całość, jak miłość była siłą, która wszystko ze sobą wiązała. Dlatego przebaczenie jest tak istotne, wyjaśnił. Kiedy przebaczasz innym, również uzdrawiasz siebie i przyczyniasz się do uzdrowienia całego wszechświata. Widziałem, jak modlitwy i pełne miłości myśli tworzyły rzeczywiste wzory światła, które wpływały na świat fizyczny. Obserwowałem, jak ludzie na ziemi wysyłali modlitwy za swoich bliskich i widziałem, jak te modlitwy były przyjmowane i spełniane przez istoty światła. Czasami odpowiedzi przychodziły w nieoczekiwany sposób, ale żadna szczera modlitwa nie pozostawała bez odpowiedzi. Kiedy Jezus powiedział mi, że to jeszcze nie mój czas, nadał mi misję. Powiedz im, co widziałeś, powiedział. Powiedz im, że śmierć to nie koniec, że każda dusza kontynuuje swoją podróż, że miłość jest najpotężniejszą siłą w istnieniu i że nikt nigdy nie jest naprawdę zgubiony. Zanim wróciłem, Jezus podzielił się ze mną ostatnią prawdą, która wstrząsnęła mną do głębi. Powiedział, największą iluzją jest iluzja separacji. Wszystkie dusze, wszystkie istoty, całe stworzenie są ze sobą połączone w sposób, który wasze ziemskie umysły mogą ledwo pojąć. Miłość, którą dajesz innym, dajesz sobie. Krzywda, którą czynisz innym, czynisz sobie.
Dlatego przebaczenie i miłość są tak ważne. Są tymi siłami, które uzdrawiają nie tylko indywidualne dusze, ale także cały materiał istnienia. Pokazał mi, jak każdy akt miłości tworzy fale światła, które rozchodzą się przez wszystkie wymiary rzeczywistości, uzdrawiając i podnosząc wszystko, czego się dotkną. Z kolei akty nienawiści i strachu tworzą ciemność, która w końcu musi zostać przemieniona przez miłość. To jest wielkie dzieło wszystkich dusz, wyjaśnił. Nauczyć się przemieniać ciemność w światło, strach w miłość, a separację w jedność. Nagle poczułem, jak ktoś ciągnie mnie do tyłu. Ostatnią rzeczą, jaką usłyszałem, były słowa Jezusa. Pamiętaj, miłość to nie tylko uczucie, to wybór. I to wybór, który trzeba podejmować na nowo za każdym razem. Ocknąłem się na podłodze szpitala, otoczony przez moich kolegów. Defibrylator właśnie dostarczył trzeci szok. Według dokumentacji medycznej byłem klinicznie martwy przez 4 minuty i 52 sekundy. Ale te minuty zawierały wieczność zrozumienia. Od tamtego dnia nigdy już nie byłem taki sam. Już nie boję się śmierci. Przeciwnie, jeszcze bardziej cenię życie. Patrzę na każdą osobę jak na duszę w podróży, zasługującą na miłość i zrozumienie. Wiem, że nasz czas na ziemi jest bezcenny. To wyjątkowa okazja do nauki i rozwoju w sposób, który nie jest możliwy w innych wymiarach. Moja praca jako pielęgniarki zyskała nowe znaczenie. Kiedy teraz patrzę na pacjentów, nie widzę już tylko ich ciał. Widzę ich dusze jasne i piękne, mimo zewnętrznych trudności. Rozumiem, że uzdrowienie dotyczy nie tylko ciała, ale także duszy. Czasem, gdy warunki są sprzyjające, potrafię nawet wyczuć obecność istot światła, które pomagają i wspierają zarówno pacjentów, jak i pracowników służby zdrowia. Najważniejsza prawda, którą poznałem, jest taka. To, co ludzie martwi robią teraz, jest o wiele piękniejsze i bardziej znaczące, niż większość z nas sobie wyobraża. Nie tylko odpoczywają w pokoju, aktywnie rosną, uczą się, uzdrawiają, a nawet pomagają kształtować przyszłość całego istnienia. A miłość, która łączy wszystkie dusze, nigdy nie umiera, tylko staje się silniejsza, gdy przechodzimy przez różne wymiary istnienia. Dzielę się tą historią nie po to, by przekonać kogokolwiek do konkretnego wyznania, ale by dać nadzieję i zrozumienie dotyczącą podróży, którą wszyscy przeżywamy. Niezależnie od tego, czy wierzysz w moje doświadczenie, czy nie, mam nadzieję, że wyniesiesz z niej tę podstawową prawdę. Miłość jest siłą poruszającą wszechświat, a każdy akt miłości, nawet najmniejszy, rozchodzi się na wieczność. Zmarli nie znikają, są bardziej obecni niż kiedykolwiek, uczestnicząc w wielkim procesie kosmicznej ewolucji, którą ledwo rozumiemy z naszej ziemskiej perspektywy. A pewnego dnia wszyscy sami doświadczymy tej prawdy. Do tego czasu nasze zadanie jest proste, ale głębokie.
nauczyć się kochać głębiej, przebaczać chętniej i żyć pełniej, wiedząc, że każdy nasz wybór kształtuje nie tylko naszą własną podróż duszy, ale także drogę całego stworzenia.